Kurde, no zapomniałem sobie ustawić mikrofonu. A. Hi people, tutaj ja, wasz ziemniak, a to jest The Sims cztery. Tak, e, wiem, że ta gra wyszła dawno. Cały hype opadł na, na nią, ale dopiero przed chwilą, dobra, przed chwilą, e, drążmy ten temat. E, drążmy ten temat, o. E, e, kupiłem sobie dodatki do Simsów i przy okazji parę dni temu obczaiłem, że można dodawać mody. Więc e, sobie zrobimy serię z Simsów, być może. Klikniemy nową grę i sobie stworzymy Sima. Oczywiście dziewczynę, bo jest więcej ubrań jako dziewczyna. No niestety. Ale trzeba się uporać. Sobie weźmy najpierw twarz. Pewnie to będzie was nudzić i w ogóle, no ale... Cóż. No trzeba to zrobić, tak? Ej, ale ja nie chcę tego czegoś.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my... Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my... Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my... Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my... Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my... Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to Ask for, yeah. Can I put my, is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, babe? Much to ask for? Yeah. Can I put my
Okej, już jestem. Y, jak widzicie, mamy stworzone, stworzoną simkę. E, tak wygląda jej strój dzienny. E, tak wygląda jej strój na jakiś bal czy coś. E, a tutaj będzie strój sportowy.
Oczywiście nocny. Na imprezę. Trzeba szaleć. Do pływania. Taki prosty. Tutaj na gorące wie-, <laughs> na gorące wieczory. Gorąca pogoda i zimna pogoda. No, więc teraz trzeba wybrać aspiracje. Mm, weźmy na przykład kreatywność i mm, wybitna malarka, o. E, tutaj mam strasznie dużo tych, e, jak to się nazywa? Osobliwości, coś takiego. Nie wiem, jak to się <laughs> nazywa, nie będę ten okłamywał e, was. E, I to głównie jest z modów, tak. Więc damy empatyczną. Mm. Co to jest P P T S D? Dodaję mody, ale <laughs> nie wiem, co to jest. Dobra, myślicielka. Ym. Mm-hmm. Jakie by tu jeszcze jej dać? Społecznie uzdolniona, o. I witaj, jestem. Wylosujmy imię, bo nie chcę. Nie, nie, nie Zuzanna, nie. Marta, Marta Kowal, o. Tutaj jeszcze ustawimy jej chód. Wybiorę ten, co zawsze <laughs> wybieram, bo jest taki najbardziej normalny. Eee, Okej, dobra. Możemy. Eee, Okej. Okay. Nazwiemy rodzinę YouTube i damy jakieś cool zdjęcie na profilowe. O, takie jest zarąbiste. Okej. Eee, no. <clears throat> Więc wybierz porę roku do gry. Wiosna, lato, jesień, zima. Dobra, wiosna. Wiosna to doskonały czas na zajęcie się ogrodem. Opady deszczu dobrze zrobią twoim grządkom. Eee, tylko uważaj na kałuże błota. Dobra, lato. Temperatura rośnie, więc pamiętaj, by często się chłodzić. Masz do dyspozycji balony z wodą i zraszacze. Tylko uważaj na burze z piorunami, bo mogą być porażaj- porażające. Dobra. Jesień. Zbieraj owoce i warzywa i ciesz się Świętem zbiorów z rodziną i przyjaciółmi. Podziwiaj, oj, podziwiaj zmieniające kolor liście i nieusypane z nich ste-, sterty, <laughs> Za-, zanim ochłodzi się jeszcze bardziej. I zima. Jeśli nie przepadasz za wygrzewaniem się w czterech ścianach, zapraszamy do zabawy w śniegu i na lodzie. Tylko nie zapomnij o dekoracjach na, zimową, za, na zimową fiestę i zastanów się nad post-, postanowieniami noworocznymi. Dobra, to chyba z tego wszystkiego wezmę wiosnę, bo taka najbardziej się opłaca, <laughs> e, bo mam zamiar zrobić ogród i w ogóle. Więc okej. Weźmy sobie wierzbową zatoczkę, czyli tak jak zwykle. E, hmm. E, hmm. Takiego dużego domu nie potrzebujemy. Więc sobie weźmiemy taki, bo większy nam nie wystarczy. Chociaż może. Dobra, ten weźmy. Ej. A, muszę kliknąć do, dobra, nie po-, zapomniałem, okej? Zapomniałem. Dobra, nie będę używał kodów, nie będę używał kodów. <laughs> Nagrywam na YouTube'a, nie będę używał kodów. Ale czemu ty jesteś na tym? A, bo jest zimno. Dobra, możliwe opady deszczu. Okej. Więc zaczynamy naszą przygodę z Simsami. Co to jest? Już prawie czas. A, cykl menstruacyjny, dobra. Okej. To jest chyba z modów, z czego pamiętam, bo tego nie ma w Simsach. Normalnie, więc no, spoko. E, towarzystwo. Komitet powitalny, halo. Halo. Ej. Ej, tu ktoś jest. A nie. <laughs> Myślałem, że ktoś tu jest. Szczerze. E, dobra. To większego pokoju szczerze nam nie wystarczy. Tylko jedna rzecz. Bo ch-, musimy to sprzedać. Postawić jakieś fajne biurko. Bo chcę pójść w karierę wolnego strzelca. I <laughs> no potrzebuję takie na przykład o. Nie wiem, czy mi starczy w ogóle. O ja. Bo szczerze to zawsze, przyznam się, używam kodów. <laughs> E, ale myślę, że się uda. Mam nadzieję. Slablet. Ej, ale ja chcę ten. Mm.
Ja chcę szkicownik. Gdzie on jest? Yy... Czy to jest ten slablet? Eee... Nie, to nie jest to chyba. Ej, poczekajcie. Bo, bo nie wiem. A, tutaj to powinno być. Tak, tutaj to jest. Okej. To weźmy sobie tak i weźmy sobie sztalugę. Gdzie jest sztaluga? O, dobra, jest sztaluga. Okej. I w sumie, czy coś nam jeszcze wystarczy? A, alarm przeciwpożarowy, bo nie chcę tutaj spłonąć żywcem. Eee, więc to będzie pierwszy... Ej, co to jest? Termostat! Ua! Dobra, to termostat też sobie ustawimy, bo mamy... A nie, tutaj jest, dobra. Tu tutaj termostat ustawimy, a tutaj to coś, żeby też się nie spalić żywcem. Po co to tutaj jest? Jaki to jest telewizor, <laughs> przepraszam. Ej, ale chyba na inny mnie nie stać. Co nie? Nie, stać mnie na lepszy. A nie, a. No to najpierw to muszę kupić. Dobra, stolik. I okaże się, że mi nie starczy na telewizor. Tak, nie starczy mi na... Mhm. Dobra, to sprzedajemy <laughs> i kupujemy tańszy. Nie ma tańszego? Naprawdę? No nie. To jak tak? To tak. Tutaj postawimy telewizor. No naprawdę. Dobra, to w sumie na jedno mnie wyjdzie. Yy, weźmiemy sobie ten, bo możemy. Postawimy sobie telewizor, taki prestiżowy. W złą stronę oczywiście postawiłem telewizor. Ej, no nie mogę. O, dobra, jest ustawiony. Czy stać mnie będzie na inną kanapę? Powiedzcie, że tak. Dobra, stać mnie na taką. Ej, nie, ja muszę szybko zacząć pracować, bo ja nie wytrzymam tutaj. Mm, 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 Gdzie są jakieś światła? Dajcie mi światła. Światla. Dobra, światło. Tutaj. Tutaj, bo jest cholernie... Tej.
Ona mi zajęła miejsce światła. To tutaj też świat... Czy tutaj też jest taka tandetna lampa? Tak, tu też jest taka tandetna lampa. A, mnie nie stać w ogóle na to. Dobra, to sobie poużywamy tańszych zamienników. Eee, na przykład to. O, za pięć! Jak to oświetla dobrze, ty! Za pięć tylko, a dobrze oświetla, wow. Dobra, to chyba tyle. Eee, wystarczy mi. Dobra. Eee, sprawdzę, ile odcinek się nagrywa. E, już dwadzieścia pięć minut, więc <laughs> stworzyliśmy po prostu sima i będziemy kończyć już prawie odcinek, bo nie chcę jakby za długo jego robić, bo no co za dużo to niezdrowo, prawda? Prawda. Mm, a ty? Ty, ty, ty. Nie, tutaj nie. Em, serwisy społecznościowe, sprawdź oś, nie wiem. O, dobra, wzrasta mi towarzystwo. Spoko. To sobie to przyspieszymy. Tego mi brakowało, bo komitet powitalny nie chce mnie tutaj powitać. Widzę. Ej, co ty ro- <laughs> Dobra, okej. To trzeba podjąć karierę zawodową. Mm. I zobaczymy, co się najbardziej opłaca. Ja najbardziej bym chciał wolnego strzelca z- zrobić. Co to jest? Aha, dobra. To, to po... Yy, niby dodałem, no ale... <laughs> Nie ma nic. Dobra. Spra- ja tutaj wszystko znam, no ale... Tutaj brak wynagrodzenia. Spoko. Ogrodniczka. Dobra, wolny strzelec, bo wolny strzelec jest najlepszy. I... Ej, nie mogę? A. No to y, artyści, niech będzie. Y, więc zróbmy po prostu y, coś. Y, przyjrzyj się obrazom pomocniczym. Dobra, przyjrzę się obrazom pomocniczym. O nie! O nie, nie mam hajsu zbyt dużo.
Yy, co by zrobić? Sprzedać coś. Tak, to jest dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Co? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem najgorszego? To możemy sprzedać. Co możemy jeszcze sprzedać? A. Em, możemy tą półkę sprzedać, bo niepotrzebna nam. Tą. <laughs> E, Dobra, mamy dużo simoleonów. Jest good. Więc przyjrzyj się obrazom pomocniczym. Dobra, portret od razu. E, a chwila, to tutaj się chyba. A tak, tutaj, dobra. To wolny strzelec i tak dalej. Okej, a tutaj jest ta rodzinka powitalna, co nie? E, to za chwilę... Łoty, on ma maskę K D A. Nie wiedziałem, że na simach z innych rodzin to też może działać. Wow. No to fajnie. E, ale nie jest fajne to, że kończymy ten odcinek, niestety. Oczywiście będę grał jeszcze, e, zarabiał i tak dalej, więc czekajcie, czekajcie. E, a to by było na razie na tyle. Ja myślę, że odcinek wam się podobał. <laughs> Znaczy, ja myślę, że odcinek wam się podobał. <laughs> Myślę, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Idziemy po s-, e, stówę. E, więc bajo.